Gdybym miał opisać nasze liceum jednym cytatem. Są dziwy na niebie i ziemi, o których ani śniło się waszym filozofom.
Zamknijcie drzwi od kaplicy. Stańcie dookoła truny. Żadnej lampy, żadnej świcy. W oknach zawieście całuny. Niech księżyca jasność blada szczelinami tu nie wpada. Tylko żwawo, tylko śmiało.
Jak kazałeś, tak się stało.
Profilowe duszeczki w jakiejkolwiek świata stronie. Każda śpieszcie do gromady. Oto obchodzimy dziady.
Pani Woźnicka wszędzie, pani Ossowska wszędzie. Co to będzie? Biolchem będzie!
Na głowie ma kraśny wianek, a w ręku zielony badylek. Przed nią bierze baranek, a nad nią leci motylek. Nie chcesz czerpać z wiedzy zdroju? Zostawże nas w spokoju. A kysz, a kysz!
Pani
Wietecha wszędzie, pan Adamczyk wszędzie. Co to będzie? Human będzie!
A toż czy to obraz Boga Rodzicy, czyli anielska postać? Jak lekkim rzutem obręcza po obłokach zbiega tęcza, by z wiedzy jeziora wody dostać. Tak ona świeci w auli.
Mówcie więc, baby, cóż wam ta cudna białogłowa uczyniła, że chcecie ją z gromady wypędzić?
Próżniok, nie dziewczyna! Chłopy jej tylko w głowie i zalopy.
Robić się jej nie chce!
Pyszczydło mazidłami smaruje.
Ja się jej boję.
Łapy precz od mojego Jasieńka, bo kulasy utrącę, a tego kaszalota na wóz i fora z dwora.
Ludzie, uspokójcie się, to my mamy sądzić.
Baby, bierz to na wóz i idź sędziowskiej wysokości.
Co jest, ludzie?
Nie chcesz czerpać z wiedzy zdroju? Zostawże nas w spokoju. A kysz, a kysz!
Pan Lenart wszędzie, pan Mazur wszędzie. Co to będzie? Menadżerski będzie.
Jak listek z listkiem w powiewie kręcą się pod geograficznej drzwiami. Jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak czekają razem przed lekcjami.
A dzień dobry, dzień dobry. Mało mamy czasu, ale przejdziemy jeszcze do utrwalenia wiadomości z ostatniej lekcji. I na przykład... A, Kamil, zapraszam cię. Mówiłem, żeby sobie utrwalić. Powiedz mi, kolego, jak nazywa się miejsce, w którym się urodził Adam Mickiewicz?
E, Adam Mickiewicz? No to on się urodził e, w ogródku.
Nie! Drugie pytanie. Jak nazywa się miasto, w którym Adam Mickiewicz napisał Pana Tadeusza?
E, to Pana Tadeusza Mickiewicz napisał w Paryżu.
Dobrze, słabiutko, słabiutko kotku, no. Dzisiaj dopuszczający. E, co ty w ogóle, Kamil, robisz na tym profilu?
No, na tym profilu możemy y, polepszać swoje umiejętności z zakresu geografii, języków obcych i matematyki albo WOS-u.
Dobra, to siadaj. I jeszcze jakąś kobietę do pary sobie zapytamy. A chodź Emilka na przykład. I ty mi, Emilka, powiedz, co...
No ale proszę pana, ja przecież zostałam laureatką konkursu Okavango organizowanego przez Uniwersytet Warszawski. Chyba już nie muszę odpowiadać.
No dobra, masz szczęście, obroniłaś się. Nie mamy czasu, przejdziemy już do tematu lekcji. A was zapraszamy do naszego liceum.
Nie chcesz czerpać z wiedzy zdroju? Zostawże nas w spokoju. A kysz, a kysz! Co to jest? Nie zgadniem wcale.
Cicho wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Nie jeden nowy profil będzie.
To jest nadrozum człowieczy. Chórze, znacie tą osobę? W tym są jakieś straszne rzeczy. Nie chcesz czerpać z wiedzy zdroju? Zostawże nas w spokoju. A kysz, a kysz! A ten to co?
No co? W bufecie byłem.
Dosyć tych dziadów. O wspaniałości naszych profili można by mówić bez końca, tak jak Adam Mickiewicz w Panu Tadeuszu. Ale, jak już mówili nasi poprzednicy, czas nas goni. Dlatego w skrócie. W naszym liceum macie do wyboru jeszcze trzy kierunki. Pierwszy, politechniczny, dla prawdziwych miłośników matematyki oraz dwie nowości. Klasy I T dla fanów nowoczesnych technologii oraz klasę psychologiczno-społeczną dla osób zainteresowanych współpracą z innymi ludźmi.
Wstępujcie w święty przybytek. Jest jedzenie i napitek. Nie chcesz jadła napoju? Zostawcież nas w spokoju.